Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Zapraszam na kolejny unboxing, tym razem jak widzicie naprawdę duża rzecz, bo jest to Baldur's Gate 3 w edycji takiej limitowanej deluxe, bo jest jeszcze edycja kolekcjonerska z figurką, ale tutaj naprawdę to trzeba też słowa uznania dla Larian Studio w ogóle za samą grę, oczywiście nagradzana, wiadomo, Game Awards i tak dalej, gra roku 2023, ale za samo to wydanie tej gry, bo ona na początku wyszła tylko w wersji cyfrowej, czy to na PlayStation 5, czy na Xboxa Series X. A teraz właśnie dzięki samo studio Larian, jakby z ich oficjalnego sklepu i też w innych dystrybucjach można było tutaj nabyć tą grę właśnie w wersji takiej deluxe, jak widzicie w tym big boxie. Tak jak kiedyś gry były wydawane, czy to na PC, czy na Amigę, naprawdę sporych rozmiarów pudełko. Także ja się jeszcze jakby, jeżeli chodzi o PlayStation 5, z takim czymś nie spotkałem. Tutaj jeszcze folię sobie pozdejmowałem, bo żeby było szybciej po prostu. Ale to jest tak naprawdę dzisiaj przyszła paczka. Dzisiaj są jakby, to nie jest może premiera, ale są po prostu wysyłane te paczki właśnie z Belgii, czyli z Larian Studio. Tu jak widzicie logo, takie odblaskowe, imitacja książki powiedzmy, takiej starej, także to też jest fajnie zrobione. No i to się tak po prostu wysuwa z takiego, o, mamy takie, nie jest to może otwierane, tak jak było kiedyś Fable, takie wydanie, czy Alan Wake na przykład jedynka miał też takie wydanie. Także to sobie damy na bok. I pierwsze co to jest plakat. Także dosyć sporych rozmiarów. Tutaj nie wiem, on się, czy mi się zmieści, ale ogólnie naprawdę bardzo fajna kolorystyka. Oczywiście ten tutaj główne motywy i tak dalej. Tutaj jest logo, nazwa gry Baldur's Gate, logo Lariana, tak? Także dosyć sporych rozmiarów plakat. Naprawdę w fajnej kolorystyce. Oczywiście świat Dungeons Dragons. Także to jest pierwsza rzecz. No i samo pudełko jest jakby elementem kolekcjonerskim, także plakat jako druga rzecz powiedzmy. Mapa, na takiej dosyć fajna faktura. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mapę. Taka jest fajna tekstura tego papieru powiedzmy też. Potem kolejną rzeczą są naklejki. Widzimy tutaj loga Lariana, Baldur's Gate'a, czyli takie arkusze z naklejkami. Naprawdę jest tego sporo. To jest drugi. Tutaj takie emotki powiedzmy, trzeci. Tu jakieś takie trony czy herby, czwarty, flagi, tak. Jakieś tam rodowe. Tu jest piąty arkusz. Dobra, no czyli 5 takich arkuszy z naklejkami.
Tutaj sama gra, to też jest naprawdę fajnie zrobiona. Jeżeli chodzi o to wydanie, widzicie, to jest wersja europejska, bo to jest wydanie z Belgii, czyli różni się od tutaj wydawanych na rynku brytyjskim, też PEGI 18, ale jest ten znaczek właśnie europejskiej jeszcze tej instytucji. No i dwie płyty, tak? Data dysk do zainstalowania i play disk do grania. Także tutaj widzimy loga, tak? No i tutaj jak ostatnio sytuacja była w przypadku też Final Fantasy Rebirth, że też dwie płyty. A w ogóle jest ciekawostka, że ta gra w tej edycji pudełkowej w wersji na Xboxa Series X, który oczywiście ma napęd, no to jest na trzech płytach. No to także tutaj PlayStation, mimo to, że te Blu-raye mają dużo miejsca, to mimo wszystko tego miejsca już zaczyna brakować i taki Final Fantasy VII Rebirth, czy właśnie ten Baldur's Gate, którego teraz robimy unboxing, jest na dwóch płytach. Także, no i tutaj jak widzicie, to jest w ogóle wszystko bardzo fajnie zapakowane. Tutaj następną rzeczą są naszywki. Też bardzo dobrej jakości taki materiał, gdzieś fajnie sobie to naszyć na plecach czy coś. No i samo pudełko też to jest, też się chwali, że to wszystko jest takiej naprawdę dobrej, dobrej jakości. Także płytę już mieliśmy z grą. No i to jest też moim zdaniem chyba najfajniejsza rzecz z tego zestawu, oprócz samej gry, czyli takie wydanie soundtracku, muzyka z gry na trzech płytach. Także tutaj widzimy, jak to fajnie się prezentuje. No może już jest coraz ciężej tej muzyki jakby, no, tu trzeba uważać, żeby to płyty nie złamać, także może trzeba delikatnie, ja może teraz nie będę już to na siłę, ale tu są arty pod spodem po prostu takie same jak nadruki na płytach. No tutaj o, powiedzmy, czyli widzicie, jest praktycznie to samo co na płycie, także tu trzeba uważać z tym wyjmowaniem, żeby płyty nie uszkodzić, ale naprawdę bardzo fajne wydanie. Tutaj płyta CD numer 3 i ogólnie na cały ten soundtrack mamy 43 utwory. Także bardzo to jest fajnie, widzicie, jak to jest elegancko zrobione. Tutaj jest spis właśnie tych CD, CD1, CD2, 14 utworów na jednej, 14 na drugiej. No i tutaj jest płyta trzecia. Także Larian Studio and Borislav Slavov, czyli gość, który robił pewnie soundtrack do gry, ale naprawdę widzicie, jak to się fajnie, fajnie prezentuje. To jest rzadkość i Także moim zdaniem naprawdę warto tego tutaj, to się w Anglii tutaj szybko bardzo wyprzedało. Ja to właśnie dlatego zamawiałem z Belgii, bezpośrednio z Lariana. 80 funtów, wydaje mi się, że to jest dobra cena jak za taką edycję nową. Sama gra również, wiecie, ile to kosztuje, nawet w wersji cyfrowej, tam na promocjach chyba ta gra, jeżeli ja tu mówię oczywiście o funtach, to gdzieś to około 50-55 funtów ta gra kosztuje cyfrowo, także tutaj mamy wersję pudełkową, którą możemy mieć na półce i od razu widzicie, ile było rzeczy, czyli gra, soundtrack, naszywki, bardzo dużo naklejek, plakat, mapa i samo pudełko kolekcjonerskie. Także wydaje mi się, że taki box dla fana na półkę, dla kolekcjonerów, dla kogoś, kto tak jak ja właśnie zbiera jakieś edycje kolekcjonerskie, to jest nie lada gratka. Także warto się tą edycją zainteresować i jest to edycja właśnie na PlayStation 5 w bardzo fajnym boksie. Także to by było na tyle. Z gry oczywiście będzie gameplay, będzie podcast, także zapraszam na kolejne unboxingi i do wysłuchania właśnie podcastu kiedyś tam, bo wiadomo, że gra zajmuje bardzo dużo godzin, kiedy omówimy właśnie Baldur's Gate 3. Dobra, dziękuję za uwagę, to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.